I love was wszystkich! Witamy w programie Polityka na obcasach. W poprzednim odcinku...
Widzę, widzę, nic nie widzę.
To może nie wracajmy do tego i zajmiemy się dzisiejszym odcinkiem. Dzisiejszymi gośćmi będą nasza główna wyrocznia Ariadna wraz z chorym portierem. Powitajcie ich gromkimi brawami. Witaj, witaj, Harry. Wyrocznio, wyrocznio. Tu jesteśmy, wyrocznio. Nie podrywaj naszego kamerzysty.
Do zobaczenia wieczorem.
A co tam słychać u ciebie, chory? Jak twoja śledziona?
Ach, no skoro pytasz, to mam lekką migrenę. A co do mojej śledziony, to wysłałem ją pocztą ekspresową do mojej stryjecznej siostry córki dziadka mojego ojca. Na pewno dojdzie cała i w pełni funkcjonalna.
Widzę, widzę, widzę czarne chmury nad twoją śledzioną.
A skąd wiesz, że nad moją?
Jak to skąd? Jestem wyrocznią, ja wszystko wiem. Łucja, pamiętasz ten wspaniały film? Wiesz, tą moją wielką rolę w tym, no, w Riksie?
A, to ten, gdzie gra ten super Kleo.
Nie, nie, to nie ten, to ten, gdzie gra ten super boski brat Brada Pitta.
A to nie znam.
Drogie panie, drogie panie, czy my przypadkiem troszeczkę nie zboczyliśmy z tematu? Mieliśmy tutaj prowadzić konwersację na temat mojej kompletnej niedyspozycji co do pewnej absurdalnej wizyty w Afganistanie.
A co mnie obchodzą jakieś twoje konserwacje śledziony Pozdrawiam mojego przyjaciela Busha, to ten, który nie lubi hopla coli. A teraz dajmy się wykazać reklamowcom, jakby ktoś nie wiedział, zapowiadam reklamy. Moi drodzy, mam dla was bardzo złą wiadomość. Chory właśnie otrzymał SMS-a, że jego śledziona została odtransportowana statkiem na Syberię i tam skonsumowana przez tamtejszą fokę. Foce nic nie dolega, oprócz lekkiego rozwolnienia, ale lekarze stwierdzili, że wyjdzie z tego. Ja sądzę, że dosłownie wyjdzie z tego. A co do wyroczni, to postanowiła wspierać chorego w tak trudnych dla niego chwilach. Ja jedynie żegnam się z wami i widzimy się za 2 tygodnie.